Dziś przed nami Apilsa z browaru Artezan i przeczytam Wam, przeczytam Wam, będzie najlepiej. Apilsa z browaru Artezan. Już piłeś? No właśnie nie. Piłeś. Przed nami, przed Wami, przepraszam, klasyka piwnego rzemiosła. A co znajdziemy na pierwszej stronie każdego piwnego leksykonu? A pilsa. Chodzi o to, że go tam znajdziemy. To jasne. E, lekkie, orzeźwiające, niezwykle uniwersalne piwo utrafi w gusta każdego miłośnika piwa. Spróbujcie koniecznie. Nie prowadzę po alkoholu. Nie prowadzę. W ciąży nie piję alkoholu. Nie jestem w ciąży. Wypij póki świeże i nalewaj bez osadu. Okej, tak zrobię. Składniki: woda, słód jęczmienny, chmiel, drożdże. Nie napisali jaki chmiel, jakie drożdże i tak dalej. To tylko pinta, takie rzeczy. E, alkohol pięć, więc zgaduję, że zasyp dwanaście. Możemy przejść do rzeczy. Kapsel firmowy browaru Artezan z Błonia. Cyk. Za bardzo nie syknęło, czyli nie powinno być przegazowane. No cóż, pachnie jak taki pils z północy Niemiec. Czyli zimny, bez takich, bez słodowości, właśnie w stronę trochę zimnej wody i goryczki, tak to określam. Piwo jest niefiltrowane i niepasteryzowane. No jeszcze nie zobaczyłem warka do kiedy. dwadzieścia jeden. Ale tak to jest napisane. Słuchajcie, do, do sierpnia chyba. Eee... Tu podobnie, mało słodowo, ale nie musi przecież, przecież są różne odmiany tego wspaniałego gatunku piwnego, tej klasyki. Tak, no właśnie taka zimna woda, nie słodowo, tylko mm, w stronę chmielowości. Troszkę może przypomina Jewera w zapachu. Nos nie, nie mylił. Nos nie mylił. Faktycznie to, to właśnie taki pils północny, nie południowy, tylko północny, tak bym go określił.
Mm, ale jest, kurczę, jest bardzo fajny, bo mimo, mimo, mimo tego, że nie jest słodowe, to jest miękkie. Nie wiem, jak to uzyskali, mm, ale jest bardzo fajne, mięciutkie. Przy dwunastce, już przy pięciu smakuje, bym powiedział, jak taki bardzo lekki pils, jak czwóreczka. A jednak jest to full. Tak, autor uzyskał niezwykłą miękkość tego piwa, pomimo mimo tego, że podkreślę, nie jest to piwo, w którym wybitnie czuć słodowość. Nie. Czuć chmielowość bardziej niż słodowość. Aczkolwiek ta goryczka nie, nie jest jakaś mordercza, zabijająca, ale jest przyzwoita. Wszystko tutaj jest w punkt. Naprawdę mm, jeden z lepszych polskich kraftowych pilsów, jaki piłem. Z całego serca mogę Wam go polecić. Kupiliśmy go, słuchajcie, w Lidlu za jakieś nieduże pieniądze. Więc może jeszcze jest. Także biegnijcie do Lidla. Cześć.